Zainstalować, czy na Outlooku, czy na Gmailu. Ja sobie klikam Gmail i tutaj mam pełną instrukcję, jak to zrobić. Co tutaj robimy? Klikamy lewym przyciskiem myszy kopiuj podpis i gdy jesteście na swoim mailu, klikacie tutaj sobie więcej, przechodzicie niżej i zarządzaj etykietami. I tutaj przechodzimy do zakładki ogólne i przejeżdżamy sobie niżej do podpisu. Tutaj mamy podpisy, brak podpisów, klikamy nowy podpis, dajemy nazwę, klikamy utwórz i tutaj po prawej stronie klikamy prawym przyciskiem myszy wklej. I tak jak widzisz, mamy tutaj naszą sygnaturę. Co teraz musimy zrobić? Użyj domyślnie tych podpisów. Klikamy zapisz zmiany i teraz popatrz, przy tworzeniu wiadomości mamy już naszą piękną stopkę. To już wszystko. Jeżeli możesz, skomentuj, jak podobał Ci się ten filmik. Trzymaj się, cześć, hej.